Siemanko, z tej strony Pan Nanek. Dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta na Vertez.pl. Tak, w końcu mam program do nagrywania. I to są moje nowe początki. Przyciszę trochę Minecraft. A dlaczego nowe początki? Ponieważ mam program do nagrywania. A dlaczego mam program do nagrywania? A dla was. Bo chcę, żebyście mieli co oglądać na YouTubie. Hehe, hehe. No. Będziemy grać i dzisiaj może zagramy tak około może dwie rundy. Chyba wystarczą. Coś tak myślę. I jak będziecie chcieli, zrobię kiedyś tam, w następnym odcinku, zrobię na innym serwerze, tylko musicie napisać: Nanek, chcemy inny serwer. I wtedy zrobię inny serwer. Proste, proste. Ależ. Jeden frag zaliczony. A jak nie? Przed chwilą było piękne skupienie i piękne zabójstwo. Tak. Niszczymy mleczyka Sida, który już nie żyje. Tak. Kto oglądał Sida? Nie wiem, bo ja tak. Więc jestem dzieckiem Minecrafta. Tak, jestem. Czy lubię Minecrafta? Oczywiście. Przecież jestem dzieckiem Minecrafta. Henrysiek się na mnie czai. Giń. Giń. Dobra, nie będę niego marnować strzału na razie. Więc... No. I może na koniec sobie, jak zagramy jeszcze jedną tam arenkę, czy tam dwie.
Jedną czy tam dwie arenki. Otworzymy skrzynkę. Tak, skrzynkę, ale taką jedną skrzynkę, która będzie strasznie tania. No nie taka tania. 450 za klucz, czy tam za skrzynię. Straciłem na niej ostatnim razem. Ostatnim razem, znaczy przed nagraniem. No, moja ulubiona arena. No, jak widzicie, nie gram na Panonanku. Takie, dlaczego, Igor? Wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo na tej postaci mam więcej hajsu. Każdy na pewno się załamał. A, ladży. Rysiek, nie wolno. Nie, nie, nie wolno. Giń. A. Jestem taki słaby, więc otworzę skrzynkę. Dusi. Tak stać mnie na nią. Dziwne, co nie? Aha, mam maczugę Herkulesa. Może teraz wygram. Szybko. Mam nadzieję, że tak. Zginiesz marnie, zginiesz marnie. Zginiesz marnie, zginiesz marnie. No. W komentarzach piszcie mi, czy się wam filmik podobał, jakby co. I co chcecie zmienić w tej serii. I w moich filmikach, które będą nagrywane wtedy, kiedy będę w domu. Tak. Jakby co mam? Mam bigos i wygram to. Mam bigos. Chodź. Moje TNT.
Nagrywa. To będzie słychać na filmiku. Ale nie ma za co. Ja nie wierzę. Nie, nie. Nie. Nie lubię was. Nie lubię was. Nie. Że się to może jakiś widz mnie zabił, nie wiedząc o tym. I jak to możliwe? Jak to możliwe? Ostatnia runda. No, ostatnia runda. Jak nie, to otwieramy skrzyneczkę i to będzie koniec odcinka. A jak ten? I zrobię dla was drugi odcinek, ale nie z Skywarsów. Tylko będę taki miły i przyjazny i zrobię dla was dzisiaj drugi odcinek, ale z czego? Z Master Builders, czy jak to tam się zwie. Jak ten, ktoś będzie mi przeszkadzał w filmikach, się nie gniewajcie, bo to moja rodzinka, a rodzina jest super fajna, zrozumcie, więc się nie gniewajcie. Nie. Nie. Zostawię to bez komentarza. Zaraz mu odpiszę. Dobra. Jak mówiłem, przegrałem. Nie wiem, ile to trwa już minut, ale przegrałem. Jestem z tego niezadowolony, więc teraz wchodzimy na hub. Jak tu jest hub? Jest. Hub, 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 hub. Jak ja mam to teraz zrobić? Mam pomysł. Bo ja, przepraszam, ale nie mogę pauzować filmów, więc muszę się nauczyć, tak powiem. Więc jak zrobię tak, że będziecie mi liczyć Będziecie mi liczyć, ile mam do tworzenia skrzynek, a ja zrobię kiedyś odcinek z tych skrzynek. Tylko musicie mi pisać to w komentarzach, ile mi zostało. A jak będziecie pisać, to się wtedy... To jak będziecie pisać, że chcecie tą taką serię, i to wtedy będę robił takie rzeczy. Kto jest zadowolony? Na pewno ten, który chciał tą serię. No, to będzie koniec tego odcinka, więc do zobaczenia, subujcie, lajkujcie, komentujcie i takie ble ble ble. No to pa. Pa.